Pszczółki zasuwają, a ja się biorę, proszę Państwa, za miodobranie. <clears throat> No, jakieś akcje będziemy robić typu odkłady, typu zabieranie miodu, dawanie ramek pustych i zobaczę, jak to wygląda w ulach. Jeśli jest grubo, to jutro z rana to samo i będę kręcił jutro. Dzisiaj wybiorę, jutro wybiorę jakoś tak, albo wziąć jutro od rana, kręcić, po prostu zabierać po 3 ule, zabierać, kręcić, oddawać, nie? O to chodzi, że ja nie mam co włożyć za bardzo. Jakbym miał zewsząd zabierać, no to co puste te zostaną ule, to jeszcze <laughs> nie wiem, czy nie gorzej, kurde. Pszczoła nie będzie miała gdzie siedzieć, nie? Zaraz, kurde, pouciekają mi. No. Dobra, biorę się, czasu nie ma. No niestety nie da się odebrać o tej porze miodu. Nie wszystko jest zasklepione i kapie, nie? Więc no nie wiem, albo jutro rano się przejdę i powybieram, albo trzeba czekać, tymczasem to zdejmę. Bo wszystko zalane jest właściwie, nie? Trochę tutaj tylko miejsca jest na poszerzenie. Mógłbym właściwie jedną ramkę wyjąć, ale też nie mam gdzie za bardzo. Chyba że odkład będę robił. To do odkładu wrzucić. I poszerzyć, nie? Rozszerzyć to. Ul mały. No, proszę Państwa, rozwałka totalna. Ja w biegu cały czas. Kurde, ledwo zacząłem, no ale mam zrobione odkłady Wielkopolski, jeden i dwa dadanty, nie? Różnej siły, nie? To zależało od rodziny, z której pobierałem. Klakier? Nie, to inny kot. To inny kot. No. Już nie będę mówił od której co, bo i tak tam nikt się nie orientuje w sumie. Nikt tego tak nie śledzi. No i co, idę doić kozy i kurde, zostawiam to, wrócę, to muszę jeszcze do wielkopolskich Krzysia zobaczyć. Mam nastawki. I tego jeszcze chciałem, tak? Bo ten też był podejrzany. A nastroje rojowe nie, były tylko w tym. <laughs> Znowu znalazłem kurczę miseczkę z jajkiem, nie? Więc no nie wiem, o co chodzi tej rodzinie. Nie chciała wchodzić do nastawki za bardzo. Nic nie robiła tam, troszeczkę pszczół tylko było. Więc wziąłem 3 ramki z jednego, tam gdzie jest pełno, nie? Po prostu z czerwiem. Przełożyłem tutaj do nastawki i tam weszły po trochu, nie? Więc może coś się ruszy, bo i dużo pszczoły jest, nie? I poszerzyłem jeszcze, nie? Żeby było na zapas. No i co? No i takie manewry dziwne, no kurde, się śpieszę, idę doić i wracam i mam nadzieję, że dzisiaj jeszcze coś tutaj ogarnę.
No, dziewczyny, powiem wam jedno, jak ktoś wam będzie mówił: kurde, stawiaj ule, mało roboty, miód będzie, kasa będzie, wszystko będzie. Roboty prawie nic. Tak mi mówiono. Wam się zwierzę. A teraz jestem w szoku, co się dzieje. <clears throat> To już nie wiem, ponad tydzień chyba. Od rana do nocy. Nie tylko przy pszczołach, no wiadomo, zajmuję się innymi rzeczami też, innymi zwierzakami też. Ale pszczoły najwięcej mi zajmują od kwietnia. No, od kwietnia do końca maja. W maju to już w ogóle. Dzisiaj na przykład większość dnia zbijanie ramek, węza i tak dalej, nie? No i tutaj też kolejna część dnia. W międzyczasie jakieś duperelki ogarniałem na farmie. No ale dobra, przejdźmy do sedna sprawy. Sukcesy nas interesują, więc no pojechałem tak, jak mi się wydawało, że są najsilniejsze z tego, co widziałem, tam wyłaziły i po ulach chodziły w środku te pszczoły, więc się zastanawiałem i taka Adeli w odkładzie. No byłem zdziwiony, bo te pszczoły drugi dzień zasuwały gdzieś tam na zewnątrz. Znaczy w środku ula, ale na zewnątrz, po całej nadstawce i nie wiedziałem, co się dzieje, dlatego dzisiaj zajrzałem też przy okazji i się okazało, że jedna osłonowa ramka zarwała się od miodu, nie? No i tam się złożyła po prostu i te pszczoły tam, no prawdopodobnie, no kurczę, no tak wyszło, że wyszły, nie? No tam jakoś się ścisnęło czy coś. I nie wiem, i tam się kręciły pewnie z tego powodu, bo gniazdo im rozwaliło. No, to trzeba odbudowywać, więc to no gdzieś dzień, dwa temu. Tak jak zauważyłem pewnie, bo tam odbudowa to no gdzieś tak niecałe 2 dni może. No, na razie to zostawiłem, tylko że z boku w ogóle za otworem, nie? Zostawiłem tą ramkę, zobaczymy, jak wybiorą miód, to niech wybierają, a jak nie, no to będziemy to zabierać, nie wiem, wycisnę miód czy coś i gdzieś z wodą rozrobię, podam pod odkłady czy coś w tym stylu. To osłonowe, więc to możliwe, że tam jeszcze z zimy jakiś pokarm skądś wziąłem czy coś, czy to ich w ogóle może był, nie? Więc osłonowych się nie rusza ramek. No, a tak ono to słuchajcie, <clears throat> tam trójeczka, zrobiłem odkład, ponieważ tam pszczoły wyłaziły, zobaczymy czy, no dużo tej pszczoły było, pełna nadstawka. Zrobiłem odkład pierwszy w tym podwójnym ulu po lewej stronie, to jest stamtąd.
No. I z góry wziąłem z nadstawki 2 czy 3, 2 czy 3 ramki, już nie pamiętam. Do tego zeszłorocznego późnego odkładu, który nie chciał mi wejść do nadstawki, więc zobaczymy, czy to się poprawi. A dla trójeczki dałem właśnie, zamieniłem te ramki, bo tutaj były nieodbudowane, więc będą miały co te pszczółki robić. Jest ich trochę mniej, to i tam węzy dostały do gniazda, wiadomo, no, zwykłe tam zabiegi, żeby ta pszczoła miała robotę, póki miód nie będzie gotowy. No, tak o. Tutaj zajrzałem na sekundę. Wielka nadstawka była dana. Jak oglądaliście, to tam było chyba, nagrywałem o tym. Tak, i spojrzałem na tą nadstawkę, bo górna, wiadomo, pełna, no może z 5% jeszcze mogą doładować i zasklepić, bo jeszcze nie do końca zasklepione. A właśnie tą, co dałem pod spód, tą dużą na całe gniazdo, no to jest odbudowywana i zalewana, nie? Więc no nie wiem, ile im to zajmie, zależy jakie tam pożytki, no codziennie coś noszą i leją, bo to wszystko się leje, no myślałem, że powybieram jakieś ramki, tutaj przyszedłem, kurde, nie da rady. Będzie trzeba z rana, ale to jeszcze parę dni. Muszę przejrzeć, tak jak dzisiaj przejrzałem te ule, to muszę resztę przejrzeć i po prostu ten. No i jak gdzieś będzie coś, stan rojowy, nastrój rojowy, to po prostu albo odkład, albo będę zasilał to, co już zrobiłem czerwiem na wygryzieniu. No, kolejny ul, ten o, wielkopolski. Poleciał z niego, on jest akurat mały, nie? Bo to są dwa takie same ule z odzysku, za flaszkę je wziąłem i tam odremontowałem, nie? Z tym, że tego podniosłem i tam dwie nastawki wchodzą, a tego, no tylko deskę tam wymieniłem, co tam gniło, coś tam poprawiałem, zabezpieczyłem i ten ul jest dosyć mały, nie? Tam na dole, nie wiem, z 18 ramek pewnie, no i na górę nadstawka i to wszystko. Nadstawka pełna, pszczoły pełno, w gnieździe też gniazdo zalewane, więc wziąłem tam odkład zrobiłem, węzy wstawiłem. I z góry chyba coś też zabierałem tutaj, o, bo jedną ramkę skądś wziąłem wielkopolską i tutaj włożyłem, bo tutaj też mamy nadstawkę dałem do tego i do tego drugiego też nadstawkę dałem i tam tylko zerknąłem do korpusu, czy nie widać, no czy jest czerw, jak to tam wygląda, nie? Ale już nie rozbierałem, nie rozgrzebywałem, bo no to nie ma sensu dźwigać tych korpusów i tam się roz tego. One mają miejsce, widzę jak węze ciągną, to znaczy, że wszystko no raczej powinno grać, nie? Tak więc no, przyjdzie pora, będzie lżej, no to wezmę i tam też obejrzę, co się dzieje u tych pszczół. No i tutaj właśnie ten pierwszy, co już miał nadstawkę, no to jest zalana w 90%, no to zasklepić został, już zaczynają sklepić, także dałem pustą nadstawkę z węzą.
Na spód, nie? A na górę ten miód, co już zniosły. Dobrze. Kolejny odkład poszedł z podejrzanego ula, gdzie też pszczoły wyłaziły. Nie? Było sporo pszczoły, sporo, dużo, no wszystkie ramki, wszystko pozalewane. Nadstawka też no, prawie pełna. No to też sieknąłem odkład, no skoro tyle tej pszczoły, no to też tam ile tam z 3 ramki wziąłem. Tam czerw nie był tak, że od dechy do dechy, tylko no łącznie może taka ramka czerwiu, może mniej. Już nie wiem, tylko pilnowałem, żeby tam po prostu na którejś z ramek było troszeczkę jajek albo malutkich larw, nie, jednodniowych. Żeby to tam zobaczymy, jak to będzie, czy matki będą robić, no czy pociągną mateczniki, czy będziemy dokładać jakieś ramki jeszcze, nie? No mamy czas, więc wiecie, to dopiero końcówka maja. To tutaj możemy, mamy pole do popisu, ewentualnie tam później się podda matkę albo to, co odłączyłem, się gdzieś tam wrzuci, jeszcze się złączy, albo wszystko się złączy, jedną matkę się da i wiecie, można robić cuda. Tylko że no, bez matki no, za długo też nie mogą być, wiadomo, no ale to zobaczymy, co będzie się działo. Tak. No i kolejny, ten podejrzany był żółty, o ten, to pszczoły wychodziły. No i ja wiedziałem, bo on bardzo szybko zasuwał, nie? Wyprzedził też większość rodzin tutaj na pasiece w pewnym momencie. No i teraz też widziałem dużo ramek, znaczy dużo, no z 4 takie od dechy do dechy, no i reszta, bo pozalewane, pyłku też dużo, nie? Ja w następnym roku muszę pyłki mieć, znaczy ten poławiacze pyłków mieć gotowe i wszystkie lądowiska przystosować pod jeden rozmiar, tak jak tutaj już robiłem, nie? Bo trzeba te pyłki poławiać, one kurde, niektóre mają tendencję, że naprawdę no, zawalone komórki są tym pyłkiem matki ograniczonej, więc na pewno można tutaj w tej kwestii popracować, żeby wydajność wzrosła, nie? No i odkład zrobiłem taki, że tutaj mamy z dwie ramki wyjąłem bodajże, więc jedna, nie, dwie czerwiu pewnie, też niepełne. Jedna ramka na wygryzieniu i gdzieś tam druga z larwą, z jajkiem. Tak, no i trzecia jakaś tam z pokarmem, wiadomo. No i z nadstawki wyjąłem, bo zobaczyłem, że na środku, no kurczę, matka poleciała i to z fajnym czerwiem nietrutowym, chociaż chyba troszeczkę było, ale to troszeczkę, nie, ale no pół ramki gdzieś tak powiedzmy zaczerwione na no normalne komórki robotnice będą. Tak więc wziąłem i zrobiłem sobie dwa uliki weselne, nie? Po jednej ramce takiej wrzuciłem i zobaczymy, co z tego wyjdzie, nie? Tutaj oczywiście jest jeszcze ramka z węzłu, nie? Jedna ramka właśnie z larwami, I kurde, komary jak gryzą. I po ramce z węzą, bo niestety suszy żadnego nie mam, ale co tam. No i strząknąłem trochę pszczoły i zabunkrowałem kartonem w środku, nie? Małe mają wylotki na dwie pszczoły, na jedną pszczołę nawet. Więc no zobaczymy, czy one tam się uchowają. Myślę, że tak, nie wychodzą, bo grzeją, kryją czerw, nie? Po prostu pszczoły tak mają, że te, co siedzą na czerwie, one go nie puszczą, dlatego te odkłady tutaj tak porobiłem. Ramki po prostu z pszczołami, nawet nie zakrywałem odkładówki, po prostu przenosiłem, spryskałem tylko tam syropem, gdzie podwójny ul mam, nie? To spsikałem, żeby po prostu, bo pszczoły blisko siebie w jednym ulu, oczywiście oddzielone w środku, ale wyrównałem troszeczkę zapachy, bo one na pewno tam się troszeczkę poprzeplatają, no to może tam nie będzie jakiejś zadymy. No, tam też gdzie wkładałem, to też popsikałem troszeczkę ramki, żeby po prostu te pszczoły fajny zapach syropu mniszkowego poczuły, że tak, no może to je uspokoi, może troszeczkę się wyluzują, nie? No, lądowisko muszę tylko dorobić do tego, bo nie mam. No. No i co? Chyba wszystko powiedziałem, co dzisiaj zrobiłem. No niestety bez kamerek, bez kamerki GoPro czy innej takiej właśnie, gdzie można, albo no statyw, żeby był. Jeszcze może by coś nakręcił, ale to też, no widzicie, o której skończyłem, ciemno się robi, a już kurde styrany, więc nagrywanie jeszcze przy takiej akcji, ja w międzyczasie jeszcze kozę doiłem, kurde, jajka zbierałem, nie? <laughs> No to już przegięcie by było, nie? Tak więc sobie na spokojnie tam, nie wiem, coś tam nagrałem chyba, ale no na koniec tam kto zainteresowany, to mniej więcej przedstawiłem sytuację na teraz, co ogarnąłem. I zobaczymy, co jutro będzie, bo jutro, jak tylko pogoda pozwoli, to lecimy resztę uli przejrzeć pod kątem mateczników, stanów rojowych, wiadomo, no i czy jest miejsce. No i tyle, jak będzie spokój, no to spokój, to znaczy, że wszystko mam na jakieś 5-7 dni ogarnięte, nie? Tak mi się wydaje. No, więc wtedy myślę, żebyśmy, akurat Łukasz będzie w następnym tygodniu, weźmiemy i kurde wykręcimy się chyba. Tak więc, no mam nadzieję, będzie ok, kurde, żeby jeszcze burza była. Dzisiaj nawet grzmiało i nic, parę kropel spadło mi na łysy łeb. No ale i tak te pszczoły coś ściągają, tylko że popołudniem. Po południu, nie? Ciekawe, o co chodzi. Gdzie one latają i co noszą. No nic, ja lecę, bo już ciemno się robi na telefonie, jasno jakoś tak wygląda. Ale u mnie w oczach to już ciemno. Na razie, cześć.